Siemano widzowie, ja jestem Filpan. W dzisiejszym odcinku gramy Champions, tak jak obiecałem, że film wyjdzie wczoraj lub dzisiaj. Wczoraj nie miałem czasu go nagrać, więc nagrywam dzisiaj. Jeszcze już grałem jedno Champions i dostałem tylko tą paczkę z rangi z 24 punkty miałem, ale wiecie czemu? Bo nie wiem czemu w trakcie Champions chyba przy ósmym meczu mi się nagle pokazało Champions skończone. Nie wiem, jak to się stało, ale nie interesuje mnie to. Po prostu zagrajmy pierwszy mecz, znaczy właściwie drugi, bo nie mam pojęcia czemu, ale mam jeden mecz. Nie pamiętam, żebym grał, ale dobra, nieważne, nieważne, nie przejmuję się tym, gramy. No, jak Champions jest... No widzicie, co się tu pokazuje. Champions jest zakończony po jednym meczu, normalne. I nagroda to nic, juhu. Dobra, mam nadzieję, że w trakcie Champions mi się nagle nie pokaże Champions jest zakończone. Dobra, tutaj mamy całkiem taki chyba, to jest chyba nowy gracz dosyć. Ja też kupuję nowy telefon, no i będę miał nowe konto. I założę drugi kanał na YouTubie. Będzie się nazywał najprawdopodobniej Filpan 2.0. Założę go już najprawdopodobniej dzisiaj lub jutro. Jeszcze was o wszystkim poinformuję w dalszym ciągu. No i mam nadzieję, że będziemy tam wbijali bardzo dużo subskrypcji. Dobrze, a więc gramy drugi mecz, startujemy w drugi mecz. Tutaj mamy skład, chyba to już nie jest początkowa osoba, tylko już taka długo grająca, właśnie 97 ocena. Patryk Borowek, ja już chyba z nim kiedyś grałem, tak całkiem szczerze mówiąc. Ale nie interesuje mnie to. Szybkie 3-0. Podoba mi się to. Na razie moja passa, dwa mecze, dwa zwycięstwa. Fajne w ogóle passa. Mega fajna. A ja jeszcze a propos tego kanału dowiecie się na moim już tym nowym kanale, więc dzisiaj o jakiejś 20:30 wpiszcie Filpan 2.0, bo możliwe, że już będzie wtedy mój kanał. Drugi. Na pewno będzie, do jutra. Do jutra już na pewno będzie. Ale co dokładnie, to już wam nie powiem. O nie, 98 Zidane dostał kontuzję. Jeszcze Beckenbauer, super, 3-0, ale co z tego, jak dwójka moich top zawodników dostała kontuzję. Akurat Saliba, żeby wszedł, to nie ma żadnego problemu. Jeszcze nie da... A, bo za Salaha wtedy wchodził, patrzcie to. Za Salaha to tylko ocena mi spadnie. Ale jak to jest? A, bo mam PL, jeszcze nie zmieniłem. A, dobra. Vini, tutaj za Riberiego, proszę bardzo. O jeden mniej zgrania, trudno. Powiem tak, tak i tak. Muszę gdzieś wsadzić. Zrobić tak.
O, w ten sposób. Mam 96 ocenę, co prawda. Nie, a jakby tutaj wprowadził tego pana? 97, spoko. Ale jeszcze Beckenbauer musi zejść, więc muszę coś polepszyć. Coś mam 97 na ławce jakieś? Mam tylko Martineza, ale Martinez to by mi i tak poniszczył zgranie, to po pierwsze, a po drugie nie jest on mi w żaden sposób potrzebny. Ja bym tutaj Salibę tego dał, no to by było 9,6 ocena i okej, ani jeden mniej zgrania, spoko, tylko ocena by mi spadła. Więc spróbujemy dać o jeden overall więcej gdzieś upchnąć. Jakbym zrobił tak? 9, 7, 30 zgrania, super. Nie jest mi to chyba potrzebne, to jeden zgrania. Mam nadzieję, że teraz trafię na jakiegoś nuba. Moje jedyne życzenie. I to życzenie się nie spełniło. Trafiłem na najlepszego zawodnika, jakiego spotkałem dzisiaj. Nice. Idealnie się złożyło. Jeszcze jeden ocenę i bym miał te 97. Ruud Gullit. Gol. Salah! Wracamy do gry! Wracamy do gry i mamy to 3-1! Jest! Wyszło, wyszło. Oczywiście nie zostawiam tak składu, wolę mieć ten lepszy. No przecież! To jest kontuzja, nie żółta kartka. To oni nie będą teraz grali przez wieczność. Matko święta, oni do połowy Champions mogą nie wrócić. Mam dobrą pasę. Oj, zaraz zacznę grzmieć. Dwie kontuzje w jednym meczu i to jeszcze moich bardzo ważnych zawodników. 98 i obrońcy. Obrońcy są mega potrzebni, bo obrońców nie ma takich dobrych. I dodatnio moja druga najlepsza karta. 98. W ogóle udało mi się mojego Bellinghama ulepszać, zacząć ulepszać na 99, bo po prostu go ulepszyłem sobie w ewolucjach na 90, na tą kartę Team, na tę kartę Tots Champions i dzięki temu zrobiłem sobie tą ewolucję w... Robię sobie, jestem w trakcie robienia tej ewolucji na 97, znaczy na 99. Dlatego na 97, 99 kartę. I mamy 2-0 znowu z lepszym oponentem o ocenie 97, no po prostu coś dzisiaj mi szczęście dopisuje, ale Bellingo... Nie no. Jest! Jest Beckenbauer, już nie ma kontuzji i idealnie, bo Saliba ma drugą żółtą kartkę. To nie wiem, jakby zaraz wyglądał mój skład. Ale i tak nie jest fajnie kolorowo. Bo muszę zrobić w ten sposób. I zrobić, moi kochani, w ten sposób. A Pele tutaj nie może wejść. No to mam lekki problem.
No dobra, kogo ja mam niby dać? Salah nie ma alternatywy, tak samo Palmer nie ma alternatywy. Ma tylko tu, a po co mi jest, żeby wszedł? No. Pele? O, jest! Jest McAllister, może wejść z ewolucji na 96. Tego się nie spodziewałem, bo on zawsze mnie wszystko psuł. Ale no niestety nie mam 97 oceny nadal. To prawda, mam jedną porażkę, znaczy zero porażek, zero przegranych, więc teoretycznie to spoko nawet. Ale to już mi się nie podoba, że... O! 2-1. 2-1. Beckenbauer 97, a ja mam Beckenbauer 96. Walić to. Jest 2-2. I nie ma, nie ma. Dogrywka. Dogrywka. Jeśli wygram znowu... Nie, no dobra. To już by było zbyt piękne. Dalej ma kontuzję, trudno. Nie no, Beckenbauer druga żółta. To serio musiało się tak stać? No i teraz będę miał taki skład. Dobra. Kolejny mecz z oceną 96. To Champions ewidentnie nie chce ze mną współgrać. Oj, nie chce. Oj, tylko mi na przekór ciągle daje. 97. No czemu ciągle mi 97 daje? Są te oponenty. Ja mam ciągle 96, a przeciwnicy ciągle mają 97. Nice. Szybkie 3-1 przegrana. Orange Flex, to teraz nie mam flex. Ale teraz mam 9-7 ocenę. I Zidane! Koniec kontuzji. Dziękuję ci bardzo, że już jesteś zdrowy. Bo gram teraz normalnym składem. I na pewno w następnym meczu Zidane czerwona kartka. Tutaj może jeszcze Bellingham kontuzja. Jestem dosłownie pewien, że tak będzie. Beckenbauer na SP może wejść? Okej. Nie spodziewałem się. Okej, 9-5, 29. Czemu ja takiego oponenta nie dostałem w tamtych meczach? Wtedy bym go na łopatki powalił, a teraz dostaję, a wcześniej dostawałem takich goatów. Super. Ta gra ewidentnie nie chce się ze mną współgrać. Dobra. Chyba to jest ósmy mecz i Yamal 98. O Boże. O Boże, Boże. Jak ja bym cię chciała, Jamalek. Trudno. 9-6, dobra. 9-6. Vini.
Masz to? Jest jeszcze Salah i jest jeszcze Rodri i mamy 3-0. Tak wygląda moja passa. Dwie przegrane, trzy wygrane. O, to mamy już ten. Mamy już gwarantowane, myślę, że co najmniej Tots Champions Pick i trzy karty Tots Champions. Mam nadzieję, że trafię, że dostanę chociaż tą paczkę o tą na właśnie, czyli jak będę, żebym miał 40 punktów. Wystarczy tylko 10 punktów. 10 punktów. 10 punktów na 6 meczy. Czy tako? To jest tako. I wtedy będę miał paczkę z dziewięcioma zawodnikami. I na dodatek tu jeszcze jedną paczkę. Jeszcze, jeżeli może 44 punkty to nie jest ciężkie. Mam bilans 7 wygranych i dwie przegrane. To nie jest ciężkie. Musimy to zrobić. Jak ja to zrobię, to będzie co otwierać dzisiaj. Teraz. Okej. Ale okej. On nie ma chyba nie, on nie ma chyba 33 zgrania. On ma 33 zgrania, ale ma 9,6 ocenę. Niby 93 ocena, ale bramy wlezą. Wchodzą. Ale na szczęście jest Rodri i jest Vini o ocenie 97. I oni mi władują dwie bramy, które dają nam wynik 2-1. I nasz bilans się polepsza. I nasze punkty się powiększają. O nie, Ronaldo Nazario schodzi z boiska. Okej, ale mam Pelego, okej, okej, bro. Dalej mam taką samą ocenę. Nice. I takie same zgranie. No to jest w sumie zgranie, no to ocenę to bym się nie dziwił, ale zgranie, no to dobrze, że mam takie same. On ma tego Gallaghera, co mi zawsze bramy ładuje, jak ktoś ma. Okej, to będzie wyrównany mecz, więc robię tak. Zidane żółta kartka, ale spokojnie, on nie ma żadnej żółtej. I sytuacja Shaw. To jest baba. Mam nadzieję, że nie będzie na główkę. To nie jest na główkę i to jest bramka. Shaw. Shaw mi mega mało w ogóle goli strzelała. Jeszcze jedna sytuacja, tym razem Jude. Jude ma mega fajne strzały. Znaczy, nie aż takie super, ale mam nadzieję, że strzeli, ok? Mamy to. 2-0. 2-0. Znaczy, na razie. Na pewno się to teraz zamknie. Na 100% kolejną akcję będzie miał on. Nie, on dostaje tylko żółtą kartkę, dobra. No mówię, wiedziałem, wiedziałem. Vini. Vini z sytuacją. To musisz zmienić na gola. Vini ma mega dobre fajne strzały. No, takie same jak Shaw. Ale to jest stracony gol. I jeszcze sytuacja Pelego. Pele przecież ma tak. Pele przecież jest taki OG.
No Pele to jest gołcik. Od zawsze. Ta jeszcze mi wpier... Jeszcze mi walni gola, nie? Nie, no chyba żarty. Przegrałem. Fajnie. W 79 minucie dostałem 3 strzały i przez to przegrałem. Znowu ty! Nie, ja nie chcę ciebie! Ja chcę mieć 44 punkty, choćby 40. Okej, to nie jesteś ty. No nie, no tak, ty miałeś kontuzję. To jest twojej drużynie miał żółtą kartkę, to pewnie winni druga żółta kartka. O nie. Zidane druga żółta. Nie, no dogrywka! Najczęściej przegrywam w dogrywce, to jest jeszcze gorszy skład. Jest! Mamy to. Okej, ale Zidane musi zejść z boiska. Bo ma drugą żółtą i jeszcze Pele musi zejść. Pele to akurat nie problem, bo Ronaldo na zero zapomniałem, że jest. I też to chyba nie problem. Dokładnie tak. Nie, kto jeszcze? Angerer! Yashin. Nie. No i teraz mam przerąbane. Jak chcę mieć 40 punktów, to na pewno nie mogę mieć takiego składu. Dziękuję. Okej, to chyba jest 9-6. Jak to jest 9-7, to dosłownie nie wiem, co zrobię. 9-6, dobra. Ciężko będzie. Coś czuję. Nie, no jeszcze mi dawajcie na przekór. Nie. Jest! Ale wróciłem. Trochę szkoda, że połowa moich zawodników zaraz będzie miała kontuzję. Ale to akurat nie problem, bo tutaj wchodzi Pele, tutaj wchodzi Angerer i za McAllistera wchodzi Zizou. Znaczy, no tak, za McAllistera. I nagramy. Ile mam punktów? 38? 43 już mam! Okej. Jeszcze w dwa mecze raz wygrać. Okej, nie ma nawet szans, że będę miał 52. Maksymalnie mogę mieć 51. Ale... Okej. Chociaż ten jeden mecz wygrać. Jeden. Mamy... Co się stało? Chwila, co... Aha. Beckenbauer dwie żółte. Fajnie. Czemu ma dwie żółte? Czy nie ma już dwóch żółtych? O nie. Jest! Haha! Ale goat!
Serio. Serio? Serio? Jeszcze nie było gracz 98. Nie no, nie ma dalej, ale w sensie, no. Niedługo 98 wyjdą. Nie, Angerer kontuzja, wy chyba sobie jaja robicie, że Angerer dostaje kontuzję, Bellingham dostaje drugą żółtą. Nie. To jest ostatni teraz mecz i na ostatni mecz Salah schodzi i Angerer schodzi. Przerąbane.
Pójdziemy w ten.
Przerąbane mam. 31 zgranie, da się lepiej? Nie, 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 nie. Ktoś ma alternatywę? Na PP. Nikt nie ma alternatywy na PP, serio?
Ja ci powiem wczoraj,
Nikt.
zaczęłam tak wcześnie, dosyć późno, bo tam się potrzebowałam.
Dobra.
23 coś jak mieliśmy. I następnie późno. I następnie godzina pierwsza, Filip ma taki, wiesz, to zegarek z Decathlonu. Zaczął mu dzwonić budzik. Wiecie, ja aż siadłam, mówię, Boże, co to? Wiesz, i próbujesz jeszcze, wiesz, ciemno jest, próbujesz zlokalizować ten zegarek, nie? Nie wiesz, co się dzieje. I ja po tym wybiciu się i jak już chyba przysiadłam, i to ja już nie
Dobra. Nikt, przepraszam, mnie ścięło. Okej. 9, nie, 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 nie. Nie, no ostatni mecz. Przecież nie gadajcie, że nie będę miał paczki 9 zawodników. Dobra, mam paczkę 9 zawodników. Skąd mam 44 punkty nagle? A no, bo przecież za przegraną jest jeden punkt. Jezu, jaki ja głupi. Mam bilans 10-4, to jest mega dobry bilans. Dobra, ostatni mecz, 97 ocena, 31 zgrania i dostaję taką jedenastkę. Szybki strzał, żeby przegrany tutaj, tutaj, tutaj i mamy jeden punkt, plus jeden punkt.
I później też funkcjonujesz, to znaczy, że
On ma 9-6 ocenę, a to i tak mam gorszy skład. Gareth Bale. Zawsze mi musi pakować bramki. Mam klątwę Garetha Bale'a. I kończymy nasz mecz wynikiem 3-0. Przegrana niestety, ale to akurat już mnie nie interesuje za bardzo, czy przegrana, czy wygrana. Najważniejsze, że mamy koniec Champions. Salah, znaczy w sensie coś, nie no.
Da się dalej grać? Nie, 15 meczów rozgrywki. Już koniec. Kończymy na bardzo dobrej randze i dostajemy takie bardzo dobre paczki. Zaczniemy sobie od 91 plus. Tutaj mamy chyba Sawę. Dokładnie tak, 92 oceny. I drugi Tots Champions Pick. Okej. Tutaj mam 95 kartę. To jest dopiero druga moja karta Champions, ale będę się starał mieć ich jak najwięcej. I tutaj mamy Anglia SP. To jest Palmer! Ajajaj! Nie, to jest Saliba! I Palmer, dobra, obróciło się i Palmer. Paczka bardzo dużo warta, bo aż ponad 4,5 miliona. Lecz powiem tak. Trafy nie mają jakieś mega dobre, nie są to jakieś mega dobre karty, bo szczerze to liczyłem tutaj chociaż na te 96. Ale tak czy tak, już koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy chcecie więcej Champions, to wtedy będę nagrywał więcej Champions, będziemy otwierali dużo fajnych paczek. No więc co? Do następnego razu. Widzimy się na kanale Filpan 2.0.